Cześć wszystkim i witajcie w dzisiejszym materiale. Dzisiaj zajmiemy się dość kontrowersyjnym, ale przy tym bardzo pozytywnym tematem. Dlaczego Polska jest być może najlepszym krajem na świecie? Trochę prowokacyjne pytanie, prawda? Ale przyjrzyjmy się temu głębiej. Zanim jednak zaczniemy, kliknijcie proszę łapkę w górę, like. Zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie ominęły Was kolejne ciekawe nagrania. Udostępnijcie, share ten film znajomym. Może przekonają się, dlaczego nasz kraj bywa tak fascynujący dla turystów i dlaczego my sami możemy być z niego dumni. A teraz zapraszam Was do top 10 powodów, dlaczego można powiedzieć, że Polska jest naprawdę wyjątkowym miejscem, które zasługuje na miano jednego z najlepszych krajów na ziemi. Różnorodność kulturowa i niesamowite zderzenie tradycji z nowoczesnością. Polska to kraj, w którym historia i nowoczesność idą w parze. Z jednej strony mamy urokliwe starówki, jak w Krakowie, Gdańsku czy Warszawie, z zabytkami świadczącymi o wielowiekowej tradycji. Z drugiej strony tętniące życiem metropolie pełne wieżowców, korporacji i prężnie działających startupów. Możemy się przejść po malowniczych uliczkach Kazimierza w Krakowie, by wieczorem trafić do zupełnie nowoczesnego klubu muzycznego. Albo wpaść na bohemiczny Poznań ze starym rynkiem i równocześnie odkryć supernowoczesne centra handlowe czy innowacyjne biurowce. Ta mieszanka tradycji, szacunek do folkloru, do świąt ludowych i współczesności, otwartość na globalne trendy, na technologię i kulturę Zachodu sprawia, że Polska jest niesamowicie dynamiczna, a przy tym nie gubi swojej tożsamości. Gościnność i otwartość Polaków. Wielu cudzoziemców odwiedzających Polskę podkreśla, że Polacy są bardzo gościnni. Zapraszanie do domu, wspólne biesiadowanie przy stole to dla nas często norma. W rodzinach czy wśród znajomych zauważysz, że jeśli ktoś przyjeżdża, oferuje mu się nocleg, jedzenie i to w duchu autentycznej uprzejmości. W wielu regionach, zwłaszcza na wsi, w małych miasteczkach, nadal kultywuje się tradycję gość w dom, Bóg w dom. Dla osób z innych krajów może być to przyjemnym zaskoczeniem. Okazuje się, że chociaż Polacy mogą być nieco zdystansowani na ulicy, to prywatnie bardzo serdeczni i gotowi pomóc. Ponadto młode pokolenie Polaków jest coraz bardziej otwarte na języki obce, podróżowanie, międzynarodowe doświadczenia. Dlatego komunikacja z obcokrajowcami jest dziś łatwiejsza niż kiedykolwiek wcześniej. Przepiękna przyroda. Od Bałtyku po Tatry Polska kusi ogromną różnorodnością krajobrazów.
Z jednej strony mamy Morze Bałtyckie z piaszczystymi plażami i malowniczymi klifami, na przykład w okolicach Trójmiasta czy Ustki. Dalej na wschód odnajdziemy Mazury, krainę tysiąca jezior i lasów, idealną na spływy kajakowe, żeglowanie i relaks wśród natury. Na południu natomiast ciągną się Karpaty i Sudety, Tatry, Pieniny, Bieszczady, raj dla miłośników górskich wędrówek, pięknych widoków, a zimą dla narciarzy i snowboardzistów. Nie zapominajmy o rozległych puszczach, jak Białowieska z żubrami czy Knyszyńska, o dolinach wielkich rzek, Wisły, Odry, Warty, o malowniczych wąwozach na Lubelszczyźnie czy skałkach w Jurze Krakowsko-Częstochowskiej. Polacy kochają wypady za miasto, by odpocząć w ciszy przyrody. Ta różnorodność sprawia, że można w Polsce znaleźć swój ulubiony pejzaż i klimat. Wyjątkowa kuchnia. Nie tylko pierogi i schabowy. Dla wielu odwiedzających Polskę kuchnia jest sporym odkryciem. Wprawdzie pierogi, bigos, gołąbki czy kotlet schabowy stały się symbolami polskiego jadłospisu, ale to tylko wierzchołek góry lodowej. Polska kuchnia to także bogactwo zup, żurek, barszcz, rosół, grzybowa, regionalnych serów, oscypek w Tatrach, wędlin i kiszonek, a do tego wypieki, sernik, makowiec, drożdżówki i mnóstwo lokalnych przetworów. W ostatnich latach nastąpił też rozwój nowoczesnych lokali gastronomicznych, gdzie młodzi kucharze łączą tradycję z nowymi trendami. W Warszawie, Krakowie czy Wrocławiu spotkacie restauracje typu fusion, które eksplorują polskie przepisy w zaskakujących aranżacjach. I, co warte wspomnienia, ceny bywają atrakcyjniejsze niż w wielu krajach Europy Zachodniej. Chcesz spróbować? Możesz jechać na Podlasie i spróbować babki ziemniaczanej lub do Wielkopolski na pyry z gzikiem. Każdy region ma tu swoje smakołyki. Historia, która inspiruje i uczy. Polska historia jest skomplikowana, niekiedy tragiczna, ale i bohaterska. Z jednej strony rozbiory w XVIII wieku, potem walka o niepodległość, dwie wojny światowe, Holokaust, powstania warszawskie. Z drugiej odrodzenie, wolność, Solidarność, która przyczyniła się do upadku komunizmu w Europie Środkowo-Wschodniej. Zwiedzając Warszawę czy Kraków, można dowiedzieć się o dramatycznych rozdziałach II wojny światowej, na przykład Muzeum Powstania Warszawskiego. Z kolei Gdańsk, Stocznia, przybliży nam przełom lat 80., gdy Polacy walczyli o wolność i prawa pracownicze. Ta historia pokazuje, jak wielki hart ducha może mieć naród dążący do suwerenności. Polacy szanują pamięć poległych i są dumni z przodków, a zarazem chcą iść naprzód, budując przyszłość opartą na wartościach wolności i solidarności. Miasta pełne życia i kreatywności. W Polsce nie brakuje nowoczesnych, dynamicznych miast. Warszawa to stolica i serce biznesu, a równocześnie miasto kontrastów między wieżowcami a zabytkowymi kamienicami.
Kraków zachwyca średniowiecznym rynkiem i intelektualną atmosferą. Tu działa jedna z najstarszych uczelni w Europie, Uniwersytet Jagielloński. Wrocław leży na wielu wyspach odrzańskich, słynie z krasnali i przyjaznej atmosfery studenckiej. Gdańsk, Gdynia i Sopot tworzą nowoczesne trójmiasto, w którym można poczuć morską bryzę i historię hanzeatycką jednocześnie. Do tego dochodzą mniejsze, ale urokliwe ośrodki. Toruń, Pierniki i Mikołaj Kopernik, Lublin, klimatyczne Stare Miasto, Olsztyn, brama na Mazury. Każde miasto ma coś unikalnego i jest dowodem, że Polska jest różnorodna w każdej części. Dynamiczny rozwój gospodarczy i przedsiębiorczość. Polska gospodarka przeszła znaczący wzrost od lat 90. XX wieku. Po upadku komunizmu Polacy pokazali ogromną zdolność adaptacji do gospodarki rynkowej. Wielu specjalistów i przedsiębiorców pokazało, że potrafi nawiązać konkurencję na rynkach światowych. Polskie firmy eksportują mnóstwo towarów, na przykład żywność, meble, kosmetyki, części samochodowe. Startupy technologiczne zdobywają coraz większe uznanie. Niektóre miasta, Kraków, Poznań, Warszawa, nazywane są hubami IT. Rynek pracy jest elastyczny. Młodzi ludzie są świetnie wykształceni i wielojęzyczni, co przyciąga inwestorów. Ta przedsiębiorczość i energia przekładają się na pozytywny klimat rozwoju. Nawet jeśli są wyzwania, na przykład biurokracja, to mentalność da się zrobić dominuje. Święta i tradycje, które łączą ludzi. W polskim kalendarzu znajdziemy wiele świąt kościelnych i państwowych, które są mocno przeżywane. Boże Narodzenie z kolorową choinką, kolendami i suto zastawionym stołem, 12 potraw wigilijnych, budzi ciepłe skojarzenia. Wielkanoc ze święconką i śmigusem dyngusem dodaje radości wiosną. Istnieją też regionalne zwyczaje. Topienie marzanny, żegnanie zimy, dożynki, święto plonów czy noc Kupały, słowiańskie obrzędy. Polacy uwielbiają też celebrować Dzień Niepodległości, 11 listopada, w duchu patriotyzmu. Przy okazji można się przekonać, że polskie społeczeństwo potrafi być bardzo zjednoczone wokół symboli narodowych, hymnów czy barw biało-czerwonych. Muzyka, sztuka i festiwale. Nie sposób pominąć polskiej bogatej sceny kulturalnej. Chopin, Szymanowski, Penderecki to nazwiska znane w świecie muzyki klasycznej. Ale równie ciekawa jest współczesna scena alternatywna, jazzowa czy rockowa. Wystarczy wspomnieć o Open'er Festival w Gdyni, Off Festival w Katowicach czy Woodstock, Poland Rock. Wielkie wydarzenia, które przyciągają tłumy fanów z całej Polski i z zagranicy. Teatr i film polski również cieszą się renomą. Agnieszka Holland, Paweł Pawlikowski, Nagrody międzynarodowe. Centrum Nauki Kopernik w Warszawie przybliża naukę w interaktywny sposób, a w muzeach, galeriach i salach koncertowych czeka mnóstwo doznań artystycznych. Przyszłość pełna możliwości. Najciekawsze w tym wszystkim jest to, że Polska wciąż się rozwija, zmienia i unowocześnia. Przed nią sporo wyzwań, na przykład kwestia ekologii, służby zdrowia czy rozkładu demograficznego, ale dynamika zmian pozostaje imponująca. Młodzi ludzie chcą działać, otwierać firmy, pracować w międzynarodowych korporacjach, studiować za granicą i wracać z nowymi pomysłami. Wielu Polaków mieszkało przez jakiś czas na emigracji, na przykład w Wielkiej Brytanii, Niemczech, ale wracają z doświadczeniami i kontaktami, wzbogacając lokalny rynek. Ten przepływ doświadczeń sprawia, że kraj jest coraz bardziej konkurencyjny w sferze innowacji i wiedzy. Polska najlepsza? Dlaczego nie? Oczywiście każdy ma prawo do własnej opinii. Może ktoś ceni bardziej inne kraje za ich klimat, kulturę czy podejście do życia. Ale gdybyśmy mieli wskazać powody, dlaczego Polska może być postrzegana jako najlepszy kraj na świecie, co jest oczywiście w dużej mierze subiektywne, to te 10 punktów stanowi solidną podstawę. Od różnorodnych krajobrazów po przedsiębiorczy charakter i ciepłą gościnność, Polska przekonuje nas, że można tu znaleźć zarówno tradycję, jak i modernizację, zabytki i nowe technologie, spokój na łonie przyrody i gwarną atmosferę wielkich miast. Jeśli zgodzicie się z tą listą lub chcecie dodać własne powody, dlaczego Polska jest tak wspaniała, piszcie śmiało w komentarzach. Nie zapomnijcie o łapce w górę, like, subskrypcji i udostępnieniu share tego filmu. Chciałbym usłyszeć wasze historie. Co was najbardziej zachwyca w Polsce? A może macie anegdoty związane z podróżami po naszym kraju? Dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia w kolejnym nagraniu. Kochajmy Polskę i pokazujmy światu, jakie mamy wspaniałe miejsca, ludzi i kulturę.